W internecie jest mnóstwo artykułów o najproduktywniejszych rutynach, które według nich mają nam pomóc lepiej zorganizować dzień. Pewnie nieraz widzieliście chociażby na TikToku różne filmiki z dziwnymi rutynami, w których wiele twórców publikuje swoje poranne aktywności. Ale czy rzeczywiście mają one sens? Jak możecie się domyślać, nie mam swojej własnej bardzo produktywnej porannej rutyny.
A to za sprawą jednej rzeczy. Nie jestem porannym ptaszkiem.
Odkąd pamiętam, zawsze lubiłem rano sobie dłużej pospać, a na siłownię zawsze wolałem chodzić wieczorem, bo po prostu myślę, że mam wtedy najwięcej sił. Jak widzicie po tytule, w tym odcinku przetestowałem jedną z najbardziej produktywnych rutyn na świecie i będę ją stosował przez kolejne pięć dni. Zobaczymy, co z tego będzie.
Co chciałem powiedzieć? Zapomniałem.
No film.
A, no film. No tak. Tak jak mówiłem prawdopodobnie wcześniej, jest dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć. Żeby nie było, dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć i jest to piątek, nagrywamy to w piątek dwudziestego trzeciego stycznia. Plan jest taki, że jutro obudzimy się bardzo wcześnie, więc już się kładziemy, żeby mieć te osiem godzin snu minimum. No i co? No widzimy się już yy, następnego dnia. Ale jaja.
Tak jak myślałem, pobudka o takiej godzinie nie była dla mnie najprzyjemniejsza, ale mimo wszystko wiedziałem, że jest niczym w porównaniu z kolejną rzeczą. W okolicach czwartej dziesięć czekał na mnie zimny prysznic.
Co ja kurwa robię?
Dobre pytanie.
Zimne prysznice z rana według mojego asystenta, czyli czata G P T, to świetny sposób na zhakowanie swojego organizmu. Korzyści, jakie zimne prysznice przynoszą, to błyskawiczne pobudzenie i jasność umysłu, budowa odporności psychicznej, czyli tak zwana dyscyplina, poprawa krążenia i regeneracja, lepszy humor dzięki dopaminie. I z tym punktem absolutnie się nie zgadzam. Myślę, że nie trzeba tego tłumaczyć. Według wielu stron internetowych zimne prysznice powinny trwać od jednej do trzech minut i mniej więcej przez dwie minuty tak sobie stałem.
Jeszcze tak sobie pomyślałem, że fajnie by było dodać taki smaczek ode mnie. To myślę, że jak już nagrywamy, już wszedłem pod ten prysznic, już wszystko zrobiłem, co naj, najgorsze tak naprawdę, to stwierdziłem, żeby było tak najbardziej produktywnie, żeby tak wyciągnąć maksimum, to jeszcze wyłączam telefon na... A, screen. Na off i wkładam go tutaj do szuflady, do szafki, jeden pies i idę medytować.
Kolejnym krokiem, tak jak powiedziałem, jest medytacja, dzięki której możemy obniżyć poziom stresu na start dnia, wyłączyć autopilota i zwiększyć świadomość, poprawić koncentrację i funkcje poznawcze, lepiej regulować emocje i wiele więcej.
Ej, to było moje najdłuższe dziesięć minut w życiu. Czuję się jak mnich teraz. Medytujcie, bo jest warto. Żartowałem. Nie wiem, czy coś mi dało. Myślę, że tutaj chyba trzeba po prostu umieć medytować. A jak ja nie umiem, to mi nic nie daje, więc... Albo coś mi dało, nie wiem. Może się wyciszyłem. Może się wyciszyłem. Nie wiem, czy mnie teraz w ogóle po mnie widać, że się wyciszyłem.
Tuż po medytacji jako poranny rozruch udałem się na jednokilometrowy spacer z psem, aby trochę się dotlenić i poczerpać trochę witaminy D trzy ze słońca, którego w tamtej chwili nie było za wiele.
Kurwa, ale biało!
Po powrocie zrobiłem sobie porządne śniadanie i podobnie jak w ostatnich filmach była to klasyczna jajecznica wraz z tostami. Razem cały posiłek miał osiemset siedemdziesiąt kalorii i nieco ponad sześćdziesiąt siedem gram białka.
W ogóle już zjedliśmy i już się powoli jasno robi, więc jest dobrze. Proszę bardzo, już jest elegancko. E, ogarniamy się szybko i lecimy już na siłkę. Więc.
I właśnie tutaj musimy się na chwilę zatrzymać, bo popełniłem dość spory błąd. Jako iż na siłownię chodzę głównie wieczorem, nie mam w zwyczaju sprawdzać, o której ona się otwiera. Bo przecież po co? Co nie? Jeszcze dzień wcześniej byłem niemal pewny, że siłka otwiera się o szóstej, ale nie wziąłem pod uwagę jednej bardzo ważnej kwestii. Jest weekend. Przez to siłownia otwiera się godzinę później, dlatego na siłowni będziemy dopiero po siódmej. Ale już bez gadania lecimy z treningiem. Po całym treningu udałem się jeszcze na krótką regenerację do sauny i tuż po treningu czekało na mnie trochę pracy. Jako iż wtedy byłem w połowie montowania filmu dla was, zdecydowałem, że produktywnie spędzę czas kończąc go i tak skończył się mój poranek. Przez następne pięć dni zmuszałem się do ciągłego wstawania rano, aby naprawić chociaż trochę swoje godziny chodzenia spać i wykorzystać ten czas jak najbardziej produktywnie.
<clears throat> Ach, siemano, to ja jestem z przyszłości, można by rzec. Mamy środę, nie wiem, czy będzie widać. Chyba tak, czyli minęło dokładnie pięć dni. Pewnie jesteście ciekawi, czy nadal wstaję tak rano i pierwsze co, to idę pod zimny prysznic. Odpowiedź brzmi oczywiście, że nie. Nie zrozumcie mnie źle, nie mam problemu z tym, żeby wstawać rano, bo tak naprawdę jak kładę się tak mniej więcej dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, no nie dwudziesta druga, dwudziesta pierwsza, dwudziesta, coś takiego. Starałem się chodzić, spać. To nawet gdy wstawałem o tej czwartej, to mimo wszystko już tam po trzecim dniu, już w tym tygodniu w poniedziałek było nawet ok. Ale najgorszym tym, najgorszą tą częścią dnia po prostu był ten prysznic. Za pierwszym razem, gdy tam wszedłem na filmiku macie, to po prostu ja szczerze byłem w totalnym szoku termicznym. Byłem tam mniej więcej jakieś dwie minuty dziesięć, coś takiego wytrzymałem, ale biorąc pod uwagę to, że praktycznie to był mój pierwszy raz, no to jestem tak z siebie zadowolony, ale mniejsza. Ogólnie to wstawanie rano myślę, że na plus, bo trochę sobie naprawiłem teraz grafik, jak idę spać. Fajne doświadczenie, bo myślę, że dużo zaoszczędziłem czasu, bo jak się, jak wstawałem tak czwarta, to już tak naprawdę miałem wszystko e, zrobione tak do dwunastej. To wszystko, co normalnie robię podczas dnia, to mniej więcej miałem do dwunastej zrobione, później miałem większość czasu wolnego, ale uważam, że ja się nie nadaję do takich rzeczy, bo ogólnie jak mówiłem wcześniej, to jestem bardziej produktywny wieczorem, tak mi się wydaje. I ogólnie, gdy chodzę na siłkę, nie wiem, lubię taki vibe, że jak idę, szczególnie w zimę, jak idę na siłownię wieczorem, to czuję się tak, nie wiem, ten testosteron tak powinien, Jak dobrze wiecie, testosteron z godziny na godzinę maleje, czyli na początku jest go najwięcej, później już z czasem on do wieczora coraz mniej go jest, ale ja myślę, że jak, kurde, jak wchodzę na tą siłownię, to mi jakoś tak, wiecie, boostuje, nie? Czyli jest spadek, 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 jest osiemnasta i wtedy u mnie jest boost. Nie wiem czemu, mimo że jest dużo ludzi, nie wiem czemu, ja jestem taki specyficzną osobą, ale myślę, że po prostu chodzenie wieczorem na siłownię jest o wiele lepsze niż rano. Nie wiem czemu. Ja gdy patrzę na okno na siłowni i jest jasno, to ja wariuję, nie? Nie sugerujcie się mną, że ja wam teraz powiem, że no ta rutyna cała to jest do dupy i w ogóle nie próbujcie jej, bo ona jest do dupy. Ale wiecie, no po prostu ja bym radził wam, ja wam po prostu jak jesteście tak bardzo ciekawi, to przetestował i jak wam po prostu też nie siądzie, to przestał ją robić, bo szczerze po prostu ludzie się grupują na po prostu różne jednostki, nie? Nie, więc to wszystko jest tak naprawdę kwestia wyboru. I co, jak film wam się spodobał, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie i do następnych odcinków widzimy się, yo, siemano.